O hola hola, a co ja tu widzę u sąsiada jakieś zgromadzonko? E, somsiad,
Co to za zgromadzenie? Zaraz dzwonię na policję, że tutaj dwóch metrów odległości nie ma, bandyto. A dzwoń se kurła, piątek jest, se grilla ze szwogrem zrobiliśmy. Weźcie już przestańta z tymi kwarantannami i innymi kurła. Jak normalny człowiek kurła chce żyć, a nie.
Mandat! Mandat! Rozejść się! Mandat! Mandat! O kurła ty. Rozchodzimy się kurła, bo mandaty podostajemy.
Kurwa, somsiad zawsze na przekór musi coś tu kurde zrobić. Kurła. Kwarantanny wielkie.
No. I ładnie są. W dwóch metrach odległości. I nie będą mieli rozrywki dzisiaj. I nie będą pić alkoholu.
He, i nawet dwa metry w basenie już zachowują. Cieniasy.